Mijanie innych psów.
Psy to bardzo towarzyskie zwierzęta. Bywa tak, że na spacerze chcą się przywitać z innymi psami. Może to się skończyć kontuzją, na przykład naciągniętym barkiem. Dziś pokażemy kilka technik, w jaki sposób mijać inne psy na spacerze. Przy takim problemie bardzo dobrze przydaje się skupienie uwagi. Jeżeli pies jest skoncentrowany na człowieku, Elza, zobacz, tak jest, świetnie. Nie widzi innego psa na spacerze. Bardzo ładnie, dobry pies. To jest Lara. Jest suczką rasy Border Collie. Lara zna już podstawowe komendy, które pokażę w dzisiejszym filmie. Drugim pieskiem w dzisiejszym filmie będzie Elza. Elza jest dwuletnią suczką rasy Cane Corso, uwielbia swoją pancię i smakołyki, które od niej dostaje.
Techniki mijania innych psów. Odwróć uwagę swojego psa. Przepuść drugiego psa. Wymiń łukiem drugiego psa. Technika pierwsza. Odwróć uwagę swojego psa.
Przygotuj smakołyk lub zabawkę, którą twój pies uwielbia. Zainteresuj go, gdy mija was inny pies. Odwróć uwagę. Odejdź na taką odległość, aby twój pies mógł się zachować spokojnie. Gdy minie was przechodzący pies, nagródź psa. Dobrze, bardzo ładnie. Świetnie, super pies. Ekstra. Chodź.
Technika druga. Przepuść drugiego psa.
Jeżeli widzisz zbliżającego się psa na spacerze, wykorzystaj sygnał neutralny. Na przykład cmoknięcie. Odejdź ze swoim psem na taką odległość, aby inny pies mógł spokojnie przejść. Poproś swojego psa, aby usiadł. Siadł. Tak jest, świetnie. Nagródź, przepuszczając drugiego psa. Dobrze, siadł. Bardzo ładnie. Świetnie, dobry pies. No pięknie. Super, dobrze. Świetnie.
Technika trzecia. Wymiń łukiem drugiego psa.
Widząc zbliżającego się do was psa na spacerze, poproś swojego, aby zajął pozycję przy nodze, wymiń drugiego psa łukiem i nagródź swojego psa. Lara. Noga. Dobry pies. Bardzo ładnie. Pięknie. Tak jest.
Podsumowanie. Wykorzystaj umiejętność skupienia uwagi swojego pupila. Gdy patrzy na ciebie, nie widzi innego psa, więc traci nim zainteresowanie. Widząc innego czworonoga, odejdź na bok lub zawróć i znajdź miejsce, gdzie możecie odejść, aby spokojnie go przepuścić. Jeśli twój pies potrafi chodzić przy nodze, wydaj mu polecenie noga i wymińcie łukiem drugiego psa. Najlepiej tak, aby twoje ciało oddzielało twojego psa od przechodzącego.